W Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu odbył się wernisaż wystawy prac Ryszarda Grazdy. Artysta planował kilka lat temu zaprezentowanie swojej twórczości w mieście, w którym się wychował, lecz plany te pokrzyżowała nagła śmierć artysty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wystawa Ryszard Grazda in Memoriam jest więc swoistym hołdem dla malarza.
To jest malarstwo nie tylko nowoczesne, ale malarstwo, które w jakiś sposób nawiązuje do takiej, e, takiego nurtu, e, Niemcy nazywali to Neue Wilde, nowi dzicy. E, I tutaj niewątpliwie widać wpływ e, i fascynację tym nurtem. Niesamowity koloryzm. Proszę zobaczyć, że przy wydawałoby się prostych bryłach geometrycznych kolor tak niesamowicie działa, że one zaczynają żyć, zaczynają oddziaływać na nasze emocje. No i oczywiście fantastyczne rzeczy związane z odczytaniem przez Grazdę Bruno Schulza. To jest rzecz, myślę, wielu artystów podejmowało ten temat, bo Bruno Schulz fascynował i fascynuje, a myślę, że Grazda jakby sam wczuł się w poetę, prawda, tworząc te fantastyczne prace.
Prace prezentowane w Tarnobrzeskim Zamku to nie tylko sztuka nowoczesna, rysunki inspirowane Bruno Schulzem, ale także drewniane matryce.
Grazda był również świetnym drzeworytnikiem i mamy oryginalne matryce, potężne matryce, jedna e, pochodząca z cyklu Róże, które było, te jego prace były pokazywane w wielu muzeach w Polsce i najsłynniejsze jego dzieło, potężny e, drzeworyt Łoś i również matrycę składającą się z dwóch części prezentujemy. To jest taka ciekawostka dla kogoś, kto tak naprawdę nie wie, jak wygląda, e, jak wygląda robienie grafiki.
Wystawę Ryszard Grazda in Memoriam można oglądać w Muzeum Zamku Tarnowskich do trzeciego marca.
Kraków przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku to małe, prowincjonalne miasteczko na obrzeżach Galicji. Bez niespodzianek, ryzyka i bez możliwości. Warunki życia były opłakane, a młodzież marzyła o tym, żeby wyrwać się do Paryża albo przynajmniej do Wiednia. I w takim oto mieście narodziła się legenda młodej Polski.
O czym przepięknie opowiada w swojej książce Muzy Młodej Polski – Życie i świat Marii, Zofii i Elizy Pareńskich, autorka Monika Śliwińska. Państwo Pareńscy należeli do śmietanki towarzyskiej Krakowa. Stanisław Pareński był znanym i cenionym lekarzem, a jego żona Eliza prowadziła dom otwarty, w którym bywali najwięksi tamtych czasów. Adam Asnyk, Władysław Reymont, Stanisław Przybyszewski, bracia Żeleńscy, no i oczywiście Stanisław Wyspiański. W takim oto y, artystycznym domu wychowywały się trzy córki państwa Pareńskich: Maria, Zofia i Eliza. Marysia i Zofia zostały uwiecznione przez y, Stanisława Wyspiańskiego w jego dramacie Wesele, bo jako młode panienki, ku oburzeniu zresztą sporej części Krakowa, świetnie bawiły się na weselu w Bronowicach do rana. Najstarsza z córek, Maria, wyszła za mąż za lekarza pediatrę Jana Raczyńskiego, który jako pierwszy wykazał związek krzywicy z niedoborem y, światła słonecznego. Wraz ze swoim trzecim mężem, również profesorem medycyny Janem Grekiem i szwagrem Tadeuszem Żeleńskim, została rozstrzelana w egzekucji profesorów lwowskich w pierwszych dniach inwazji niemieckiej na Związek Radziecki. Druga z sióstr, Zofia, zwana Fusią, wyszła za mąż za Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Jej portret z małym synkiem Stasiem należy do najpiękniejszych i najbardziej znanych obrazów Stanisława Wyspiańskiego z serii Macierzyństwo. Zofia i Tadeusz do samego końca w swoim małżeństwie pozostawali w wielkiej przyjaźni. Zofia bardzo pomagała Tadeuszowi w jego pracy zawodowej przy tworzeniu Biblioteki Boya. Jednak miłości oboje szukali poza małżeństwem. I najmłodsza z sióstr, Eliza, zwana Liską, żona młodopolskiego poety Edwarda Leszczyńskiego. Od młodych lat zmagała się z uzależnieniem od alkoholu i narkotyków. Popełniła samobójstwo, mając trzydzieści pięć lat. Muzy Młodej Polski. Ostatnie rozdziały książki Moniki Śliwińskiej to już smutny i przygnębiający obraz świata lata drugiej wojny światowej, lata powojenne. Obraz świata, który bezpowrotnie przeminął. W wojennej pożodze przepadło wszystko. Bezcenne obrazy, książki, listy, pamiętniki, no i oczywiście ludzie. Ale pozostała nam pamięć i wspomnienia.
W galerii T D K można oglądać wystawę prezentującą pracę laureatów i uczestników konkursu Porównania trzydzieści trzy, organizowanego przez Sandomierskie Biuro Wystaw Artystycznych. Jest to wystawa prezentująca dorobek artystyczny środowiska plastycznego związanego z ziemią sandomierską. W galerii można oglądać obrazy, rzeźby, grafiki, fotografie i prace łączące różne techniki. Sześć kobiet w dojrzałym wieku przybywa do koleżanki, aby uczcić sześćdziesiątkę przyjaciółki. Gospodyni jest przygotowana na tę uroczystość, więc zastawia suto stół i czeka na swoje koleżanki. Przezabawne i urocze singielki, wdowy oraz matki i mężatki przedstawiają siebie na scenie w obliczu nieuchronnej dojrzałości, wspominając chwile swojej młodości. Spektakl łączy elementy kabaretu, musicalu i farsy.
O wilku?
Tak jest. O wilku, który jutro porwie całą rodzinę.
Rezolutna pięciolatka powraca w zimowym wydaniu. Pełna energii Basia wraz ze swoją rodziną i nierozłącznym kompanem Miśkiem z Dziśkiem są gotowi na nowe, superowe przygody.
Pięć lat, w paski bluzę, w paski świat, w paski humor ciągle mam, śpiewam sobie trata tam. Biegam, tańczę, bałaganie, z miśkiem, z dziśkiem robię pranie, w paski humor ciągle mam, śpiewam sobie trata tam. A teraz przeczytamy inną książkę.
Co to?
Może wilki?
Zaraz po śniadaniu mkniemy na stok.
Będzie dobrze. Sama jadę, tak!
You tramped all the way from Minnesota.
Nowy Jork, początek lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, w epoce tętniącej życiem sceny muzycznej i burzliwych przemian kulturowych, do West Village przybywa enigmatyczny dziewiętnastolatek z Minnesoty, wyposażony w gitarę i rewolucyjny talent. Jego przeznaczeniem jest zmienić bieg amerykańskiej muzyki.
Borderline.
Who wrote this? He did.
Remember me.
How about that Joan Baez, folks? Well, she's pretty. Sings pretty. Maybe a little too pretty.
Your songs are like an oil painting at the dentist's office.
You're kind of an asshole, Bob.
If you go with snowflake storm, when the rivers freeze and summer ends. For anyone who's gonna hold your attention on a stage, you have to kind of be a freak. You can be beautiful or you can be ugly, but you can't be plain.
To keep her from the howling winds.
When's the new album out?
Uh, soon. two hundred people in that room, and each one wants me to be somebody else. They should just let me be.
Let you be what?
Whatever it is they don't want me to be.
I hear Bob is playing electric.
Not on our stage, he isn't.
Oh my God, that's Bob Dylan.
Once upon a time, you're just so fine. They just want me singing Blowing in the Wind for the rest of my goddamn life. Then you!
Well, this is gonna piss some people off.
You came here with nothing but a guitar. You never talk about your family, your past.
People make up their past, Sylvie. They remember what they want. They forget the rest.
I want to know which side he's on.
I'm not sure they want to hear what I want to play, Johnny.
I want to hear it.
How does it feel?
Turn it down!
Play it loud.
Make some noise, B D.
To have you on your own, like a complete unknown.
Roma ma wszystko. Stoi na czele prężnie działającej firmy, mieszka w luksusowym domu u boku kochającego męża i dwóch nastoletnich córek. Jej poukładane życie gwałtownie się zmienia, gdy poznaje młodszego stażystę Samuela. Mimo dzielącej ich różnicy wieku rodzi się między nimi fascynacja, która szybko przeradza się w burzliwy romans.
Is now a good time to introduce the interns?
Yeah. Hey, how'd you get that dog to calm down?
I gave it a cookie.
You always have cookies on you.
Why do you want one?
Who decided to make me a part of that mental program? You have seven minutes.
So, how did it start?
I see myself as a You think that's what I am?
power-hungry personality. I think you like to be told what to do. Sorry, I didn't mean to. That was incredibly inappropriate.
Your behavior is unacceptable.
Is it?
If we're gonna do this, we need to set some rules that you and I both agree on.
Did you order this?
Starting with, I tell you what to do and you do it.
And if I don't?
Get on your knees.
No! What?
Get on your knees now.
I'm...
Is that what you want?
You're very young. I don't want to hurt you.
Hurt me? I think I have power over you. Because I could make one call and you lose everything. Does that turn you on when I say that? Oh, hey, you forgot your laptop at the office.
I genuinely believe women with power would behave differently.
I want to stop?
You seem liberated.
I've never experienced anything like this.
Good girl.